W rozmowie takie różne incydenty podawała powszechnie dla wszystkich do wiadomości, nie tylko dla mnie wyłącznie. Otóż, jak już powiedziałam, była imponującego wzrostu i będąc gdzieś na delegacji w jakimś, nie wiem, przy jakimś porcie, nie wiem, czy to nie było, no nie, nieważne, poszli, bo była grupa, którą pani profesor pojechała z wicedyrektorem, tam jeszcze z jakimiś osobistościami i wybrali się jako taka ciekawostka do tawerny marynarskiej. No i siedzą przy stoliku, muzyka gra i podchodzi do pani profesor marynarz niedużego wzrostu, w każdym razie w stosunku do pani Telakowskiej znacznie niższy. I proponuje jej, żeby w tany poszli. A pani Wanda Telakowska mówi, proszę pana, bardzo chętnie, ale między nami jest taka dysproporcja, że nie wiem, czy nam się uda. A on mówi, proszę pani, nie takie szafy pancerne się przesuwało. I poszli w tany. <laughs> Także miała ogromne poczucie i powiedziałabym, potrafiła siebie przedstawić w świetle takim, no może trochę, no może nie zawsze najkorzystniejszym. I to był duży walor właśnie, że nie oszczędzała siebie, a żeby pokazać, że jest człowiekiem z krwi i kości.